Dobra, bonusik. Jest, kurwa, no dobry dzisiaj dzień chyba się znowu szykuje. <clears throat> Bonusiki wpadają. Amazonkę. Kurwa, tu ostatnio nic nie wygraliśmy, coś mi się wydaje. Nie pytaj, lewy. Po co pytać? Dużo, dużo. Dej, dej, dej. Joshua tutaj mówi dej, to zaraz da. Dobrze. Tylko musimy teraz co zebrać? Tego prawego jeszcze troszkę chyba, co? Na razie tutaj wygranych nie widać. 30 euro. A, tu muszą, czyli połączenia jeszcze siadać. O kurwa, to pierdolnie tam na dole. To nie tam na... Sześć! Patrz, co się wydarzyło, ty! My to bierzemy, czy co teraz? 6700. To jest już nasze, czy nie? Dwa żetony mamy, to co? Razy dwa? Nie, no chyba nie, no kurwa nie wiem. Monety tam zbierać? Mamy, dużo monet mamy. I co teraz? Prowadzi wynikiem 9 punktów. To on musi, monetę musi dostać, nie? Moneta! Kurwa, przejebaliśmy chyba. Chyba nic nie wygraliśmy. Nie, jeszcze żyje.
Przejebane chyba jest. Wszystko doda? Kurwa, ona prowadzi ta tutaj chyba. 6 monet ma. Ten musi tutaj dawać. Dobra, jest jeszcze. Ale ostatnie miejsce ma, kurwa. Jebany. Ten będzie tutaj, ten goli nas. I co nam wyeliminuje tego zaraz? Dobra, walka jest. O kurwa. Kurwa, ostatnie miejsce ma ten gościu. Nie, no nie wygramy tego. Zostaniesz to, co ma najwięcej monet. No właśnie widzę. Do tej siódemki tu nie wygramy chyba. Ten napierdala jak dziki Rex, kurwa, 4,5 euro. Co? <laughs> Ty, dodaję ty! Ja pierdolę, ty. O to chodzi w tej grze, powiedzcie mi. Ja myślałem, że ten, co zbierze najwięcej monet, to wygrywa.